Pierwsza rzecz niesamowita jest taka, że to jakby poza konkursem mówimy. Pierwsze czytanie to jest przecudowny moment, jeden, jeden z bardziej wzruszających w Piśmie Świętym, kiedy Jakub, ojciec, który otrzymał imię Izrael, spotyka się ze swoim synem Józefem. To jest jego ukochany syn, takie oczko w głowie, którego, jak sądzi, stracił, że tam go zeżarły dzikie zwierzęta. I to było dwadzieścia dwa lata temu. dwadzieścia dwa lata ojciec cierpiał z powodu śmierci syna, będąc przekonanym, że on nie żyje. Swoją drogą to właśnie dlatego mówię, że to jest, mówimy tak jako temat troszkę poboczny, to jest podstawa naszych rekolekcji ramiona Jakuba. Właśnie ten moment, spotkanie ojca z synem po latach. Moment, który uzdrawia. Moment nie dlatego, że jest miło i romantycznie, ale dlatego, że widać, że się wypełnia obietnica Pana Boga. Mocno, precyzyjnie, dogłębnie. Po długim czasie. I teraz, kiedy widzimy, że Pan Bóg jest wierny, że swoje słowo, które daje, ono staje się ciałem, czyli wydarzeniem w naszym życiu, jakimś faktem, czymś, na czym możemy zacząć budować naszą ufność na przyszłość. Co nie znaczy, że kiedy się wypełnia obietnica, wszystko się stanie ładne. Obietnica nie zmienia naszego życia w ten sposób, że okoliczności stają się przyjazne dla nas, że stają się niejako poddane nam, czy, czy kształtowane na wzór naszych oczekiwań. No nie, tak się nie dzieje. Ale wypełnienie się obietnicy kształtuje nasze serce, to znaczy daje mu siłę, żeby widzieć w trudnościach okoliczności naszego życia, że to Bóg jest Panem. Nie ma żadnej innej mocy, która może kształtować moją rzeczywistość. Powtarzam, nie dlatego, że ona jest fajna, że mi się podoba, nie? Że już się czuję teraz jak po prostu u siebie w domu. No niekoniecznie, ale wierzę, że skoro Bóg był wierny wczoraj, to czemu nie ma być wierny jutro? Kiedy Izrael wyrusza do Egiptu, to jest moment, kiedy mamy wielki głód. Pamiętacie tę wizję Józefa, czy raczej Faraona, którą tłumaczy Józef. Siedem krów tłustych najpierw, potem siedem krów chudych, które zeżerają te, te tłuste. I Józef mówi, no, będzie siedem lat tłustych i siedem lat chudych. Te siedem lat chude to będzie straszny czas, który będzie tragiczny głód na ziemi. No więc głód jest tak mocny, że nawet z Kanaanu ludzie wędrują do dalekiego Egiptu, żeby kupić jedzenie. No ale ponieważ Józef po rozmaitych perypetiach staje się zarządcą Egiptu i jako panem Egiptu jest, jest prawą ręką faraona, no więc ściąga swoją rodzinę, ojca i braci, którzy chcieli go zabić dwadzieścia dwa lata wcześniej, wrzucając go do studni, potem sprzedając go do Egiptu jako niewolnika. I y, jeśli przypomnimy sobie ciąg dalszy historii zbawienia, czyli zmieniamy księgę, jesteśmy w Księdze Rodzaju, w czterdziestym szóstym rozdziale, zostały nam jeszcze cztery do końca, nie tak dużo, i po niej jest Księga Wyjścia.
Z czego wyjścia? Z sytuacji. Egipt jest pretekstem. Zobaczcie, kiedy Izrael idzie dzisiaj, w sensie Izrael nie jeszcze naród, tylko Jakub, kiedy idzie do Egiptu ze swoimi dziećmi, nie podejrzewa, że idzie, żeby stać się niewolnikiem. Nie chcę wchodzić w szczegóły, że jest to jakaś, jakiś skutek grzechu braci, którzy sprzedali Józefa do Egiptu. To jest wątek na kiedy indziej. W każdym razie, kiedy on idzie dzisiaj do Egiptu, przeżywa wielką radość. To jest jeden z najpiękniejszych momentów jego życia. Kiedy, kiedy widzi Józefa, że on żyje. To, że tam jest panem Egiptu, to już jest dodatek, ale jego syn żyje, ukochany syn. Pewnie drugim takim momentem najważniejszym było spotkanie Racheli, jego Jakuba, ukochanej żony. Pamiętacie, pracował na nią czternaście lat, żeby, to miał te duże takie były, dwadzieścia dwa lata czeka na syna, w sensie, żeby go zobaczyć na nowo. czternaście lat pracuje, żeby ukochaną kobietę otrzymać jako żonę. Więc wytrwały był ten nasz Jakub. W każdym razie, kiedy on idzie dzisiaj do Egiptu, nie podejrzewa, że niejako będzie no, ojcem, protoplastą rodu niewolników, którzy czterysta lat będą poddani faraonowi. No to jak to? Pan Bóg dzisiaj, kiedy on wyrusza, mówi Jakubie, on mówi jestem Panie. On mówi jestem Bogiem twojego ojca. Idź bez obawy do Egiptu, gdyż uczynię cię tam wielkim narodem. Ja pójdę tam z tobą i stamtąd cię wyprowadzę. Możemy powiedzieć, co za lipa. Przewracamy kilkanaście stron w Piśmie Świętym i mamy opis, jak są męczeni Izraelici, jak wykańczają ich Egipcjanie, traktują ich jak psy zwykłe. Gdzie jest obietnica? Uczynię cię wielkim narodem. No dobra, okej, są wielkim narodem. Tak potężnym, że faraon się boi, że mogą się zbuntować przeciwko niemu, więc zaczyna ich ciemiężyć jeszcze bardziej. No, ta obietnica Pana Boga nie jest za ciekawa, prawda, w takim razie. Gdzie ona jest? Izraelici rzeczywiście, Hebrajczycy wołają do Pana Boga, ale czterysta lat ponad, nic się nie dzieje, nie ma zmiany. Ale wiemy dobrze, że to nie jest finał ani tej historii, ani też tego błogosławieństwa, które dał Pan Bóg. W nim jest też słowo jasne, ja cię stamtąd wyprowadzę. No ale to po co mnie wyprowadzisz, skoro... Znaczy, po co idę, skoro będziesz mnie wyprowadzał? Prawda? Po co jest ta sytuacja, z której musisz mnie wyprowadzić? Musi być coś takiego w Egipcie, po co Jakub z synami, z całymi rodzinami tam idą. Kiedy Jezus dzisiaj mówi, posyłam was jak owce między wilki, to albo zwariował on, albo uczniowie, że wypełniają to, co on mówi.
Wysłać owce między wilki to jest jak, jak wysłać, posłać lisa do kurnika i powiedzieć, ciekawe, co się stanie. Może nic. No może nic się nie stanie jednej kurze na przykład, jak, jak lis zeżre dwadzieścia i powie, o, już nie mogę, przyjdę jutro. To jest jasne, że jeśli, jeśli pojawi się tam lis, jeśli pojawi się wilk między owcami, to jest jatka, koniec świata. A Jezus nie dopuszcza do tej sytuacji. On wysyła ich, On ją tworzy, On kreuje tę sytuację. Ja was posyłam jak owce do wilków. Więc tak samo Pan Bóg, możemy powiedzieć, wysyła Jakuba do Egiptu, gdzie jego potomkowie staną się niewolnikami. Ale to jest sytuacja, do której Pan Bóg nas doprowadza i wyprowadza nas z niej, objawiając swoją moc, swoją chwałę. To jest niesamowite, jak potężnie Pan Bóg objawia swoje ramię, swoją moc w sytuacjach naszego życia. I każdy z nas, jak mówiliśmy dzisiaj, każda z was otrzymuje od Pana Boga obietnicę. Tak mocną, jak otrzymał Jakub. Jeżeli zatrzymujemy się w połowie obietnicy, porównując rzeczywistość, to w czym dzisiaj jestem, do wyobrażeń, czyli tego, co moim zdaniem być powinno, najprawdopodobniej zatrzymamy się w połowie obietnicy. Mówi Pan Bóg do Jakuba: idź bez obawy do Egiptu, dobra, idę, gdyż uczynię cię tam wielkim narodem, super, i ja pójdę tam z tobą, świetnie. Być może te obietnice znali Izraelici, bo Jakub przekazał ją swoim synom. Potem synowie swoim dzieciom i tak dalej, nie? I dochodzimy do Mojżesza. Być może Izraelici znali te obietnice i mówią, i co? I ja cię stamtąd wyprowadzę, to nie działa. Tu już się baterie skończyły Panu Bogu. Wszystko było świetnie, świetnie, nagle... I my zostaliśmy w Egipcie jako niewolnicy. Gdzie jest ciąg dalszy Twojej obietnicy, Panie Boże? Gdzie są te, te rzeczy, które obiecałeś? I tak wołamy dzisiaj, prawda, w naszym życiu. Moje życie nie jest takie, jak być powinno, Panie Boże. No nie jest dobre. Jest, jest za dużo cierpienia, ciemności, błędów innych ludzi wobec mnie, co, jak mi się wydaje, kształtuje moją rzeczywistość w taki sposób, że jest ona dla mnie nie do przyjęcia. Więc postawa Jakuba, postawa uczniów, którzy ufają Panu Jezusowi i idą jak owce między wilki, dodaje nam otuchy. Musimy być w drodze, musimy być w ruchu. Nie, nie w sensie fizycznym, ale w znaczeniu yy, w stosunku do obietnicy.
Jeśli Pan Bóg daje słowo, ono się wypełni. Wtedy, kiedy przyniesie największe owoce, to znaczy kiedy będzie to najlepsze dla ciebie. To jest najtrudniejszy moment, żeby uznać autorytet Pana Boga. To znaczy, że On ustala czas. dwadzieścia dwa lata Józef i Jakub czekają, żeby spotkać się na nowo. czternaście lat Jakub czeka, żeby otrzymać Rachelę. No, siedem tak naprawdę, bo dostał ją po siedmiu latach, ale jeszcze siedem następnych musi odpracować. Więc łącznie tego jest czternaście. I y, zobaczcie, jaka następuje zmiana, kiedy otrzymujemy obietnicę. Kiedy bracia wrzucają Józefa do studni i sprzedają go, potem wyciągają i sprzedają do Egiptu i potem biorą jego szatę, bardzo charakterystyczną. To była tylko jedna szata w rodzinie. Ojciec taką uszył dla, dla Józefa, swojego ukochanego syna, a kochał go tak bardzo, ponieważ urodził mu się właśnie z Racheli. To był jedyny wówczas jeszcze syn tej jego najdroższej żony. Miał jeszcze drugą żonę, siostrę Racheli Leę, którą on tak lubił, powiedzmy, i jeszcze niewolnicę. No taki był czas, że no niewolnice były traktowane jak żony, więc one też dawały synów, więc część tych synów, którzy tworzą dwanaście pokoleń Izraela, pochodzą z niewolnic, część od Lei w większości, a tylko dwóch z ukochanej Racheli, właśnie nasz Józef i jego brat Beniamin. Ale chodzi o to, że kiedy bracia tę szatę, którą zdarli z Józefa i sprzedali go do Egiptu, zabijają jakieś tam zwierzę, maczają we krwi i przynoszą do ojca, mówią, to jest szata chyba Józefa, co? Ojciec mówi, no jasne, co się stało? No nie wiemy, znaleźliśmy ją pokrwawioną. Jego nie ma, szata jest. Znaczy się zwierzęta szaty to nie jedzą za bardzo chyba. Ale takiego Józefa to by jakiś tam zeżarł lew prawdopodobnie. No i Józef, Jakub przyjmuje tę wersję, mówi, mojego syna yy, pożarł jakiś dziki zwierz, chociaż potem pod koniec mówi, on coś podejrzewa, bo troszkę do tych synów mówi, że przez was już nie ma mojego y, syna Józefa. Ale rzecz w tym, że kiedy dowiaduje się, że Józef no, zginął, umarł, zniknął, nie ma go w każdym razie, bo nie wrócił, latami na niego czeka i nie wraca, mówi, teraz moja siwizna zejdzie do Szeolu, zejdzie do otchłani, umrę w cierpieniu i po prostu koniec. Jestem najnieszczęśliwszym człowiekiem na całą wieczność. Nawet śmierć mnie nie, nie pociesza za bardzo. Teraz, kiedy widzi Józefa, co mówi? Teraz mogę już umrzeć, skoro zobaczyłem cię. To są słowa, które kiedyś tam, kiedyś po latach powtórzy starzec Symeon w świątyni. Kiedy już nie Józefa, ale Pana Jezusa zobaczy, malusieńkiego, kilkudniowego i powie, Panie, teraz to ja mogę umierać. W ogóle pełen luz. Już wszystko, co trzeba było, zobaczyłem na tym świecie. Jestem spokojny. Patrzcie, Jakub jakby chce śmierci, ale kiedy nie ma w sercu nadziei, mówi, chcę umrzeć, ale to właściwie umrzeć i tak jest bez sensu, bo to nie da mi pokoju. Teraz, kiedy widzi Józefa, to znaczy kiedy wypełnia się obietnica Pana Boga, on Jest spokojny. Mówi, mogę umrzeć nawet. Jakby mówi, no nie wiem, może być co chce w moim życiu. Ja widzę, że Pan Bóg jest mocny, że jest dobry, że potrafi przemienić śmierć na życie, bo on już dawno pochował swojego syna. A tu bęc jakby zapowiedź zmartwychwstania Pana Jezusa, nie? Józef mówi, ale nie, ja żyję, tato, jestem. I płaczą długo, yy, rzuceni sobie w ramiona. Więc yy, obietnica Pana Boga naprawdę przyjęta przemienia serce, daje nam siłę, daje nam odwagę. Jesteśmy bardzo często smutni, załamani, ja i wy, każdy z nas, bo zapominamy o obietnicach, które daje nam Pan Bóg, o tym, jak jest mocny, o tym, jak działa. Niech Pan obdarzy was spokojem.